Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Dzisiaj troszeczkę luźniejszy odcinek, dlatego że pogoda na zewnątrz troszeczkę nie pozwala pracować. Dzisiaj pokażę Wam wszystkie rzeczy, których musimy pilnować już po wybudowaniu domu. A mianowicie sprawdzimy wszystkie filtry, powymieniamy je, poczyścimy. Pokażę Wam, jak rozwiązałem problem przepełniającego się zbiornika na deszczówkę. To jest prawdopodobnie tymczasowe rozwiązanie, dlatego że, że docelowo prawdopodobnie będzie tam jakiś automat zamontowany, żeby automatycznie się opróżniało. Ale pokażę Wam, jak to zrobiłem w tym momencie. Sprawdzimy sobie zmiękczacz do wody oraz kilka innych rzeczy. Także zapraszam na materiał. Zaczniemy od zbiornika na wodę. A problem przepełniającego się zbiornika na deszczówkę rozwiązałem w ten sposób, że mam tutaj gniazdko na Wi-Fi, aplikację do tego gniazdka. To gniazdko oczywiście mogę włączać w każdym miejscu na świecie, gdzie jest internet. Włączać, wyłączać. A ostatnio przed wyjazdem, bo byliśmy na tygodniowym urlopie, a zapowiadało się, że będzie dość deszczowo, postanowiłem przygotować zbiornik do opróżniania wody w taki sposób, że teraz w każdym miejscu, gdzie jestem, mogę go po prostu włączyć i woda będzie się opróżniać. Mam zgodę na opróżnianie wody w pewnym miejscu i zobaczcie, jak to sobie przygotowałem. Bardzo proste. Więc będąc nawet na wakacjach czy gdzieś na drugim końcu Polski, jeżeli trzydniowe ulewy są czy coś takiego, mogę w każdej chwili włączyć, nie muszę nikogo prosić. Ważne, żebym miał tylko informację, że e, naprawdę dość często pada. No dobra, mam te gniazdko, zaraz Wam pokażę, jak to rozwiązałem. Więc jak wiecie, mam dwa krany, jeden jest tu, drugi tam. Ten już zakręciłem, czyli wystarczyło po prostu, że go zamknąłem i już tutaj woda nie będzie lecieć, a tamten jest włączony i woda jest odkręcona w tamtym miejscu. Już podejdziemy. I w tym miejscu jest spuszczony taki wąż, krótszy. Obciąłem go, żeby tylko za posesję wyszedł na pole. I dopóki mam zgodę od właścicieli, że mogę tutaj wodę spuszczać, to będę tak robił. Czyli teraz, gdy jestem gdzieś nawet na drugim końcu świata, wystarczy, że włączę sobie aplikację, już Wam pokażę. O, i jest woda. Zbiornik się opróżnia. A ten zbiornik, ta pompa ma taki automatyczny włącznik, że jeśli zbiornik będzie pusty, to woda przestaje lecieć automatycznie, więc nie muszę odmierzać na przykład dwie trzy godziny, tylko po prostu mogę włączyć i z rana na drugi dzień przypomnieć sobie i go wyłączyć. I taki oto system wymyśliłem. Tak jak wspomniałem, system prymitywny, ale skuteczny. No i zbiornik nie jest pełny, nic się nie działo, nie przelał się na pewno.
Więc nie ma potrzeby, żeby go teraz opróżniać, niech sobie będzie. Chociaż na zimę raczej nie będę potrzebował tej wody, więc może dobrą praktyką byłoby go po prostu opróżnić i rzadziej do niego zaglądać po prostu. No dobra, pierwszą rzeczą będzie to, że sprawdzimy te filtry od deszczówki. Nie sprawdzałem już ich od ostatniego nagrania, czyli nie, nie wiem, sprawdzę, dam znać w opisie. Pewnie z trzy miesiące albo dwa miesiące przynajmniej. Zobaczymy, co tam się kryje. Wyczyścimy je i pójdziemy do następnych rzeczy, o których trzeba pamiętać już po wybudowaniu domu. Klucz dziesiątka, gumaki jak zwykle na propsie. Do czasu, kiedy nie będzie tutaj jakiś, jakiegoś normalnego trawnika, to naprawdę trzeba chodzić w gumakach, bo ciągle jest jakiś syf, jakieś błoto, jakiś piasek, więc gumaki na propsie. Po dodaniu przedłużki czterdziestocentymetrowej do filtra, bo nie wiem, czy wiecie, podnosiłem te filtry o kolejne czterdzieści centymetrów, czyli razem są osiemdziesiąt. Mam bardzo ciężko, żeby tam zajrzeć. Muszę iść po jakiś drut, żeby wyciągnąć filtr i go sprawdzić. Nie mam nic pod ręką i no ta sikiera mnie może uratować. O, zobaczymy. No. I pomogła. O, zobaczcie, ile syfu. Jakieś ślimaki. No i błoto, błoto. Tylko skąd to błoto się bierze, skoro nie ma tutaj żadnych liści ani nic takiego. Jakaś zgnilizna pewnie. No dobra, nie ma co tego oglądać, trzeba to wyczyścić i jedziemy dalej. Dobra, mam dwa filtry. Pójdę, wyczyszczę to w tamte miejsce, co przed chwilą byliśmy, bo tam jest woda i można to opłukać. Pyk. O, chyba was trochę ochlapałem. Dobra, zaraz wytrzemy. Idziemy wkładać filtry. No nie musi być nie wiadomo jak idealnie czyste, ważne, żeby były sitka przezroczyste, bo i tak zaraz się znowu zabrudzi. Dobra, idziemy to wkładać i zabieramy się za następną rzecz. Raz, dwa i przykrywamy. I skończone. W przyszłym tygodniu spodziewamy się, że będą już nam montować przęsła. Być może od razu z furtką i z bramą, więc spodziewajcie się materiału na temat przęseł w przyszłym tygodniu albo za dwa będzie taki film. My nie możemy się już doczekać, bo czekamy dwa i pół miesiąca prawie na, na przęsła i bramę. Dobra, idziemy. Następny punkt. Dobra, idziemy do następnego punktu, który trzeba regularnie sprawdzać. Ja to już troszeczkę zaniedbałem, było dużo roboty na zewnątrz.
Ale idziemy. Następne filtry od wody. Nie zmieniałem już ich, ojej, też nie wiem. Dość długo, nie wiem jak często się powinno zmieniać, ale widać, że te filtry są już brązowe. Z tego co się dowiadywałem, jest to po prostu, są to cząsteczki żelaza. To nie tak, że nasza woda, którą mamy w kranie, jest nie nadająca się do picia czy coś takiego. Po prostu jest bardzo dużo żelaza w wodzie i te żelazo właśnie jest wyłapywane przez te filtry. No ale i tak trzeba to zmieniać co jakiś czas. Nie wiem ile kosztują takie filtry, muszę sprawdzić, bo dostałem je z całym zestawem tych filtrów. Nie pamiętam ile kosztują, sprawdzę. Jeżeli nie są drogie, to można je zmieniać naprawdę często. No dobra, najpierw będzie nam potrzebne jakieś wiaderko, żeby tą wodę odkręcić. A propos, jest godzina czternasta dwadzieścia, a jest dość ciemno, jest dość pochmurny dzień. Taki ponury, jesienny typowo. Dlatego jest troszeczkę ciemniej w kadrze. Dobra, najpierw trzeba zakręcić wodę. Raz. Być może spuszczę od razu nadmiar wody tutaj, żeby mi nie leciało z filtrów, więc sobie je spuszczę tutaj. O. Ciśnienie uleciało. Ulatuje dalej. Dobra, spuścimy całą wodę. No dobra, wystarczy. Dawaj tutaj Heniek. Stare, a nowe filtry. Widać jakąś różnicę? No chyba widać. Dobra, zakładam nowe i lecimy z następnym tematem. No i jest włożone. Wyobraźcie sobie, że jak, jak te filtry kupiłem, to nie dostałem do, do tego zestawu uszczelek. Pewnie ktoś zapomniał spakować. I musiałem jeździć po całym Olsztynie szukać tych uszczelek. Na szczęście znalazłem. To groszowe sprawy, ale zajęło mi tam dwie godziny. Nie pomyślałem, żeby kupić na zapas, bo zdarza się, że przy, przy wymianie filtrów one po prostu pękają albo coś. Gdyby na przykład dzisiaj pękła mi ta uszczelka, no jest sobota, druga godzina, jak widzieliście, to do poniedziałku prawdopodobnie nie miałbym nowej uszczelki i musiałbym jakoś obyć się bez wody albo podstawić tutaj wiaderko i nie wiem, jakoś próbować, żeby, żeby korzystać z wody. Więc pamiętajcie, gdy będziecie jechać kupywać e, takie filtry, to weźcie więcej uszczelek, żeby mieć w zapasie gdzieś w domu i trzymać. Ja przy kolejnej okazji będę chciał ich dokupić, przynajmniej ze dwie sztuki, żeby sobie gdzieś leżały, żebym wiedział, gdzie są i żebym nie musiał się martwić o to, że jak mi pęknie uszczelka, to nie będę miał wody, na przykład na święta. Zamykam ten kranik, odkręcam ten, zobaczmy, czy nie będzie ciekło. O, zobaczcie, jaki kolor wody od razu jest.
Najważniejsze, że uszczelki trzymają, ta woda wyschnie oczywiście. No ciężko jest tutaj cokolwiek zrobić, żeby to nie chlapało. Dobra, lecimy dalej z tematem. Kolejna rzecz to zmiękczacz do wody. Zmiękczacz do wody, trzeba sobie powiedzieć, to jest taka rzecz, której do tej pory nie próbowałem rozgryźć, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, nie wiem, jak to ustawić, nie wiem, jak działa. No i widzę, że działa słabo, bo ta sól ciągle tutaj jest, nie wiem, o co chodzi. Więc dosypywać na pewno nie muszę, a dosypywałem tą sól z miesiąc temu, półtora miesiąca temu. Więc coś jest nie tak, muszę to jakoś rozgryźć, jak to działa. Pewnie jakieś ustawienia trzeba tutaj pozmieniać. Zobaczymy, chyba trzeba to rozgryźć. A już raz miałem z tym zmiękczaczem yy, przygodę, to znaczy nie przygodę, tylko myślałem właśnie, że jest zapchany czy coś takiego, bo ta sól właśnie słabiej schodziła. I tutaj sąsiad mi polecił, żebym wyciągnął ten oto taki filtr, on tutaj jest. On jest aż do samego dna i żeby tam rureczki przeczyścić, że prawdopodobnie są za, zapchane czy coś takiego. No ja to czyściłem, to nic nie dało, więc prawdopodobnie trzeba pogrzebać w ustawieniach i, i zmienić ustawienia tego zmiękczacza. Ogólnie nie było mnie przy tym, jak to montowali, więc nie zdążyłem wypytać co i jak. Podejrzewam, że na pewno taka ilość soli, bo to jest jeden cały worek. To jest pół zbiornika praktycznie i on nadal jest, to znaczy, że wiele go nie idzie. Słuchajcie, nie wiem zbytnio, jak to ustawić, nie będę tutaj za wiele przyciskał. Być może coś się zresetowało, jak przełączałem prąd, najprawdopodobniej, i dlatego to nie funkcjonuje tak, jak powinno. Ogólnie ustawienia w tym momencie wyglądają w ten sposób. To jest chyba, z tego co doszedłem przez pięć minut, że to jest prawdopodobnie czas, kiedy złoże ma się regenerować. czternaście to nie wiem zbytnio, tutaj pokazuje jakaś strzałeczka na siedem, nie mam pojęcia. Nie wiem, gdzie jest instrukcja, muszę poszukać w szafie. To jest jakaś jakby waga, czy coś takiego, pięć kilogramów, pięć czy coś. Tutaj pokazuje półtora kilograma, wskaźnik i to. Nie wiem, pójdę do szafy i poszukam instrukcji, sobie tutaj rozgryzę i może nagram jakiś materiał, jak to rozgryzę. W każdym bądź razie co jakiś czas trzeba sprawdzać poziom soli. Ja płaciłem za sól dwadzieścia dziewięć złotych. Mam dwa worki w zapasie, kupiłem, więc wystarczy mi na długo przy takim zużyciu, ale podejrzewam, że to nie jest prawidłowe zużycie. Wydaje mi się, że powinno przynajmniej cały worek iść na miesiąc. Przynajmniej, żeby woda była ok. Więc do zmiękczacza nie trzeba dosypywać, trzeba go tylko wyregulować. A tego teraz nie zrobię, bo nie mam ani instrukcji, ani nie mam pojęcia, jak to się robi. Może wy mi podpowiecie. I została jeszcze jedna rzecz, filtr od rekuperacji. Zobaczymy, czy trzeba go wymienić. O, już zaczęło pi-, zaczęło już sygnalizować, Wymiana siedemdziesiąt sześć dni, więc nie będę wymieniał zbyt szybko. Poczekamy, wtedy wymienimy. I wtedy od razu nagram film, jak serwisować się powinno rekuperator, jak często i ogólnie na co zwracać uwagę przy serwisie rekuperatora. Wydaje mi się, że to wszystko. Wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy w domu sprawdziłem. Więc ogólnie takich serwisowych rzeczy, jak widzicie, nie ma tak wiele. Podkładać do kotła nie muszę, bo mam gazowy. A całość zajęła mi około godzinę, tak naprawdę na spokojnie, żeby się przejść, tu spojrzeć, tam spojrzeć, e, zmienić filtr, wyczyścić filtr. Także bardzo niedużo. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli dotrwałeś do końca, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i napisz komentarz. Dzięki, cześć!